No, dzień dobry, z tej strony Janusz Makowski. Dziś, w ostatnią chwilę, dziś przenosimy się do Wrocławia, bo podobno tam była jakaś horda zombiaków. Nie wiadomo, co się stało, to bardzo nieważna informacja, proszę się tym nie przejmować. No to tak, tutaj się dzieje bardzo dużo, bardzo dużo tutaj zombiaków i ogólnie no. A, o. A, pomocy, dobra, ja idę. A, już bym kamery zapomniał. Chwilkę. Nie, dobra, trudno. Uciekam. A... No tak, także no. Ym... No to może przenieśmy się teraz do... Hmm, gdzie? Gdzie? A, do Katowic, no. Ym, no, bo tam ogólnie... Yy... Domy się palą, no. No tak, no, domy się palą. Mhm, aha. No, y, by, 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 by. Y, dobra. Poczekajcie chwilę. Mariusz, zaparte domy w Katowicach. Musimy mieć materiał. <clears throat> No dobrze, także no. No to już wróciłem i dobrze. No i tak. No, no to teraz przenosimy się do Katowic. Hmm, co ja mam zrobić? A, no tak. No, no to już. Możemy zaczynać, Marek. No to tak. Dom w Katowicach się pali. Nie jestem aż tak mądry, żeby zrobić na straż pożarną, więc dom w Katowicach się pali. Biedni mieszkańcy muszą tu być sami. O jeny. Aż mi się chce płakać. Dobra, idę po moją pensję. Specjalne na życzenie widzów będzie wywiad z zimowym ziomkiem. Jakiś tam w czapce. Nie wiem, o co chodzi, no. Ym, no to tak, wywiad chcecie? Ym, to odpowiem wam na jedno pytanie. Ym, czekajcie. Mhm, mhm, mhm. No to tak, ym, lubię jeść banany, dziękuję. No, no to to już chyba będzie na tyle, koniec i ym, to koniec wiadomości na dziś. dziewiętnasta trzydzieści, ła, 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 ła. Do widzenia. No. Co to się stanęło? Eh, bardziej tu, o.